I zobaczcie, wiatka obita, druga wiatka też. Mamy dzisiaj plusową temperaturę. Pogoda jest jaka jest, trochę wieje. Tutaj, proszę Państwa, nowy nabytek. Zabytek bardziej, w bardzo złym stanie. A my teraz się bawimy co? Idziemy podczepić Olka pług i się bawimy. Patrzcie, drugi nabytek. Troszeczkę jeszcze w gorszym stanie. Można powiedzieć padaczka. To w sumie jest padaczka. Przedstawię wam padaczkę. Będziemy robić z niego, można powiedzieć, spych do ziemi. Bo chcemy zepchać jakiś hektar ziemi. To są pospycha. Może da radę. A jak nie, to trudno. Nie, no żartuję. Nowe nabytki, można powiedzieć, są to ciągniki po teściu. Teściu 2 tygodnie temu zmarł. No i w sumie te ciągniki przyciągnęliśmy do siebie, żeby po prostu nie zniknęły. Żeby nie były dawcami ogólnie. I będą sobie tutaj, może kiedyś się zrobimy, naprawimy, czy coś w tym rodzaju. Nie wiem, czy chodzą. Znaczy 60 odpaliła, ale no w sumie jest warta roboty, ale Rusek nie wiem. Zobaczymy. Teraz bierzemy pług i musimy zrobić tak. Musimy zrobić tutaj dociążenie na tył, bo tył wychodził i była kicha. Dobra, podczepiamy. <laughs> Powiem wam, kurczę, no Ferneland to dotąd to gdzieś tak za koło jeszcze sięgał. Powiem wam, że to on jest bardzo króciutki, ten pług. Dobra, bierzemy coś, musimy wymyśleć, żeby tutaj jakoś załadować mu jakieś ciężary. Coś musimy mu tu po prostu powiesić. Albo lemiesz, albo coś.
No. Musimy sobie wymyślić, żeby ten tył nie wychodził, bo tył wychodził mimo wszystko. I jest. Udało się, proszę Państwa. Szybka akcja, dociążenie pługa. 100 kilo. Wystarczy. Ja się wieszałem tu na tym i pług już tam nie wychodził. Zobaczymy teraz, jak będzie szedł. Jedziemy testować, proszę Państwa. Nareszcie. Piękna pogoda dzisiaj. Dzisiaj zapowiadali, że miała być brzydka, a jednak jest ładna, więc działamy. O, powiem Wam, że fajnie. Aha, dobra, wiem, co miałem zrobić. Odbezpieczyć miałem cięgło, żeby nie był na sztywno, żeby sobie pływał, jak to mówią.
O, niech se pływa. Zobaczymy, jak to będzie szło i jak to idzie. Powiem wam, że no tutaj pierwsza, wiadomo, pierwsze koło było wyżej, tutaj taki delikatny skos, ale ustawiłem go płycej. Mi się wydaje, że go jeszcze można płycej ustawić, bo jeszcze jest głęboko. Jeszcze z 15 cm jest. A ładnie przykryło, bardzo ładnie. O, tutaj wyrzuciło nam korzenie. Mamy korzenie kukurydzy. No i dobra. Jest bardzo mokro, ogólnie spadło 20 litrów wody. Także trochę słabawo, ale zobaczymy, jak teraz będzie głęboko orał. Jak coś, to go jeszcze wypłycimy. To ciągle nie działa. Nie wychodzi. A najważniejsze, że nie wychodzi, bo to o to nam chodziło. Dobra, jedziemy. Ale ma opór. Ciężko idzie.
No i teraz właśnie... No i właśnie teraz jest ta wady tych pługów to, że im głębiej, tym ciężej idzie, ale ja muszę bardziej rozkręcić cięgło. Nie mogę, muszę pójść po sobie po żabkę i odkręcić bardziej cięgło. Mimo wszystko ładnie równo teraz orze. Jak go zrobiłem na sztywno, no to jest ta... Uuu, kamyczek. Ale kamyczek. No, kamyczek i ten. I muszę go bardziej poluzować po prostu. To jak tu przyszedłem z kibel bardzo głęboko orze. Chyba za głęboko. Ale mimo wszystko jest płytko orane, więc bardzo dobrze. No, także teścik pierwszy mamy zaliczony. Musimy go rozkręcić. Nie zapycha się. Tym bardziej dwa razy talerzówka była, no nie? Ale fajnie mi się to podoba. O, mi się to podoba. Jak na razie. Tylko że ciężko idzie, mimo wszystko, bo muszę go wyregulować ten przód, bo to on powinien tutaj iść z 10-12 na godzinę. A nie idzie. To teraz idzie dużo głębiej, ale go nie mogę go wypłycić, bo muszę cięgło rozkręcić. No po prostu nie mogę cięgło rozkręcić, muszę go teraz naprawić. Ale fajnie, bo jest leciutki. Normalnie jest tak leciutki. Przy obrocie, no to jest super sprawa, nic nie trzęsie, nic nie szarpie.
Teraz powinno się lepiej jechać, bo tam ta bruzda była troszeczkę taka oszukana. Ale dobra, idę po cięgło, znaczy po żabkę, rozkręcę to cięgło bardziej i powinno być ok, nie? No, 9 na godzinę, proszę Państwa. Dobra, muszę założyć cięgło, bo sobie ściągnąłem cięgło. Ogólnie pług idzie ciężko. Mi się wydaje, że jeszcze mógłbym go wypłycić. Jeszcze trochę. Ale tu już się pojawia problem tego, że cięgło nie trzyma. I się podnosi tu na tym. Musiałyby być fasolki na sztywno, mi się wydaje. Wtedy ten pług by był trochę lepiej wychodził chyba. Albo mi się tak zdaje. No nie wiem, dobra, testujemy dalej.
Dobra, więc tak. Test zrobiony. Wojtek się będzie bawił dalej, ja muszę uciekać. Bo mam do lekarza z synem. Ale powiem wam, że bardzo ciężko idzie pług. Ale ładnie orze. I teraz ustawiliśmy jeszcze płycej. Chyba 10 cm. Nad korzenie stają. Jak? Trochę lepiej, nie? No teraz mi też na cięgle troszeczkę już pracował, już jest lepiej. Jednak trzeba go jeszcze wypuścić, on za głęboko orze jeszcze. Jeszcze trochę za głęboko orał. Teraz tak jak już jest, to już jest gitara. Trzeba by tutaj wziąć patyczek albo tą poziomicę i sprawdzić, jak głęboko jeszcze orze. Ustawić go na 10 cm. Mi się wydaje, że to jest więcej niż 10.
Pewnie, że więcej.
Kurczę, to jeszcze trzeba wykręcić.
Patrz, 10 centymetrów.
To jest 10?
To jest 10.
Aaaa, będzie 20. Dlatego tak ciężko idzie. Kukurydza. Ostatnia tego sezonu, proszę państwa. Ha. O, coś się zepsuła chyba. Spleśniało. No to nic. No tak dziwnie pachnie. Kisi się. No dobra, więc tak. Co wam mogę powiedzieć o pługu Olka? No byłem ciekaw, jak to ułożę się tym. No jak idzie na 20 cm, tak to na początku, pierwsze dwa razy, no to widzieliście, ładnie się tam trzyma. No widać, gdzieś są jakieś bardziej zwięzła ziemia, no to wtedy ucieka, a gdzie lżejsza, to wtedy się postuje. Tu gdzie płycy, to już brat mówił, że tańczy, tak? Tańczy, no nie idzie go ustawić, można powiedzieć, znaczy ustawić, utrzymać go nie idzie, on swoim życiem tam orze. Mimo wszystko się zaorało, ale tak jak Olek mówił i też, im szybciej tym pługiem, tym ma ciężej. Nawet 160 koni, powiem wam, że to 9 na godzinę już był problem. No, czyli ten pług ewidentnie Troszeczkę słabiej, dlatego chyba wyparły się te pługi śrubowe, ten pług. Znaczy, kwestia przyzwyczajenia może, tak? Tam mi się wydaje, że optymalna prędkość 7 na godzinę, jeszcze jedna skiba i powiem wam, że ładnie by to wyglądała orka mimo wszystko, tak? Ładnie by na pewno wyglądała. No i kwestia ustawienia, tak? Zastanawiam się, czy tam nie trzeba było zrobić na cięgłach, na te oczka, nie na fasolki, tylko na sztywno. Żeby on nam po prostu bo on nam po prostu jak był, to on po prostu mi się wydawało, że coraz bardziej go tam łamało lewo, prawo. Nie wiem dlaczego to tak, albo za krótkie te cięgło. Może dłuższe cięgło jednak powinno być i ten. Bo jak zrobiłem bez cięgła, to troszeczkę jakby lepiej i lżej miał. No ale to. O, gdybanie. A, tu ostatnio ten. Dobra, mamy narzędzia. Więc tak. Tyle z tego odcinka można powiedzieć o oraniu. Chciałbym wam ogólnie zaproponować i polecić pewną książkę, księgę, ogólnie Pismo Święte. Także wiecie o tym, że dobrze, że ja tam czytam, śledzę sobie to po prostu coraz bardziej się wgłębiam już w sumie od 2-3 lat. Tą książka jest bardzo zaskakująca, jest to, można powiedzieć, historia od początku do tej pory i do końca. I to, co ma być, można powiedzieć, za ileś tam jakiś kawał czasu. Także polecam wam ogólnie Pismo Święte. Mimo wszystko. Zaglądnijcie, dowiecie się czegoś bardzo ciekawego, odpocząwszy od stworzenia świata. Noe, Mojżesz, Babilon. Bardzo ciekawe, powiem wam, historia, jeśli ktoś lubi czytać. Naprawdę polecam wam gorąco Pismo Święte. Czytajcie, wgłębiajcie się, szukajcie prawdy. Pismo Święte jest natchnione Słowem Bożym i to jest najważniejsze, że to jest to Słowo Boże, więc nie jest to podrobione. No, niektórzy zaraz powiedzą, o, Edi, coś ty za głupoty gadasz. No, może nie za głupoty, po prostu weźcie, sięgnijcie, albo ja po prostu wam zacytuję jakieś wersety. Nie będę sam, to nie jest jakieś moje jakieś słowa, tylko po prostu z Pisma Świętego. A w Piśmie Świętym powiem wam, że nie ma nawet jednego kłamstewka. Dziwne, nie? Czy człowiek potrafiłby takie coś napisać? Nie. Dobra. Także ogólnie polecam wam Pismo Święte. Czytajcie, wgłębiajcie się i dążcie do prawdy, do życia wiecznego, bo tam jest taka obietnica, ale nikt o tym nie wie i dlatego mało ludzi ogólnie sięga po tą książkę, bo się boi. Boi się tego, że kim jest, że jest grzesznikiem. Każdy jest z nas grzesznikiem, ale pamiętajcie, nasze grzechy są odpuszczone, dlatego przyszedł Jezus Chrystus.
Pamiętajcie o tym. I nieważne, kim byliśmy kiedyś, jeśli się nawrócimy, zaczniemy czytać Pismo Święte i uwierzymy w Jezusa Chrystusa, ta nasza wiara będzie rosnąć. To to, co było, to przeminęło. To ja wam mówię. Ale to już nie będę wam mówił na skróty, tylko sami musicie do tego dojść. I do tego też trzeba zacząć od czegoś, tak? No, najlepiej od czytania. No, macie Biblię online. Macie też Biblię online. Także polecam wam znaleźć sobie gdzieś tam jakąś aplikację, na przykład Quick Bible. Taką apkę mam, tam są różne przekłady różnych pism świętych, bo jest różna. Jest gdańska, jest uwspółcześniona gdańska, jest warszawska, jest paulistów, jest ich dużo ogólnie. Tysiąclecia to już są takie, no, które powinno się omijać szerokim łukiem, bo to są już, można powiedzieć, takie religijne bardziej, pod religię pisane. Dołożone są po prostu tam księgi pewne i takie tam. Więc tych tysiąclecia omijajcie, tysiąclatkę, jak to się mówi, jak to mówimy, tysiąclatkę omijajcie, ale najbardziej wam polecam uwspółcześnioną lub gdańską, jeśli ktoś tą mowę, bo to jest trudna mowa, tam jest taka staropolska mowa, jest to jeden z lepszych przekładów. Także wam polecam serdecznie i będę teraz troszeczkę kanał zmieniał pod względem właśnie Biblii, żeby mamy głosić, ogólnie mamy głosić Ewangelię, więc będę to robił, proszę Państwa, bo ja swoje życie oddałem Jezusowi Chrystusowi i Bogu, więc jest to mój obowiązek, żeby wam teraz przekazać i mówić o Ewangelii, którą ja znalazłem, chociaż jej do końca już nie przeczytałem jeszcze i nie rozgryzłem, jest dużo przede mną, ale jest piękna historia, niesamowita. Polecam wam jakieś kanały biblijne, można powiedzieć takie w miarę, które wam objaśnią i powiedzą co i jak. Ale naprawdę zachęcam was do czytania Biblii. Wasze życie się wtedy zmieni, ale i wy musicie też się wtedy zmienić, niestety. Tak jak Jezus Chrystus. Jego naśladować trzeba. No dobra. Trzymajcie się. Na razie.